Witam gorąco w zaczarowanym ołówku. Dziś mam coś dla chłopaków. Czwarta seria Super Zings. Są to kolekcjonerskie figurki, które można zapakować w tą oto puszkę. Jest to również Danger Gang. Puszka ekskluzywnych 5 fajnych metalowych Super Zingsów. Wielki Super Monster Roller Hero Truck, który po prostu jedzie jak szalony po swoje Super Zingsy. Super Zings Pizza Riders, którą pakujemy tutaj nasze pizze. Wystrzeliwujemy tymi pizzami, a Super Zingsy zażerają się ze smakiem. Super Zings światło i dźwięk wydaje po prostu wow, żar jak z komina. Są również w tej kolekcji Super Zingsy 10-opaki, 4-opaki, a najbardziej jestem ciekawa, jakie Wy lubicie Super Zingsy. Piszcie w komentarzach. Są też również oczywiście saszetki. Tu jest dreszczyk emocji, czy się trafi ten, którego nie mam. W związku z tym zapraszam do zaczarowanego ołówka. Do zobaczenia. Pozdrawiam.